Dobra. Zobaczmy, co tam jest nowego w tej grze.
Już to czytam.
Dobra, po kolei. Co, coś się zmieniło? Chyba nie. Czekaj, bo cię... Kurde, mam jakoś cicho grę.
I podobno rotation.
Nie wiem, czy nie jest podwójny dźwięk. Czekaj, bo... Kurde, cicho jakoś jest.
No, gorilla tak jest cichy, nie?
No.
Halo.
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 No, czemu jesteś podwójnie?
Gdzie jesteś?
Nie, dobra, bo Gorilla tak zepsuł wszystkie ustawienia, wiesz? Czekaj, bo problemy techniczne. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Dobra, już lecimy dalej, bo coś się, nie wiem, dźwięk, nie wiem, jest jakiś głupi ten dźwięk w tej grze. Dobra, idziemy dalej. Uuu. Uwaga. Wow, nic się nie zmieniło, wracamy. No. Dosłownie nic, chodź.
No chodź. No.
O, a, a tamten znak tam był?
Tutaj tego nic się nie zmieniło. Przebudowa.
Najciekawsze pewnie.
Felicity. O!
No, no. You're in a private room, so go wherever you want, make sure you will sit by the players.
Najpierw, najpierw City, najpierw City. Najpierw City. City, głuchy jesteś? Nie no, głuchy.
Co? Dobra, zobaczmy.
Co to jest? O Boże!
Jest! A można to wziąć!
Co to jest?
Siema, hej, chciałabyś... Nie. Nie.
<laughs>
Nie. Nie. A poczekaj, takie coś.
Nie ma? No, nie ma.
Hej.
Hej.
Co tam? A bo tu można, o tak, o!
Jak tam u ciebie?
O patrz, można rę- rękę przecież sobie przełożyć.
No.
Hej, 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 tylko niczego nie widzimy.
Siema, jak tam u ciebie?
Uuu, mega fajnie, patrz, jak się super kręcę.
Ale to teraz są.
Fajne są te takie małe tutaj, jest niebieski.
Eee, trzy, trzy pięćset, pięćset. One były na pewno.
To jest fajne.
Balona nie ma. Flashbackowego.
Psz, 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 psz.
Tylko dźwięki.
Nie mogę dwóch na... Ej, można dwie naraz!
Co?
A jest, patrz, jest jeszcze flashback. Ile ja mam w ogóle hajsu? trzy tysiące czterysta.
O kurde, co jest?
Co to jest? Co to?
Mucha V R.
O, to tarcza, to ten, to ma ten. Alastor. Ale fajny odkurzacz. Tylko ciche to wszystko jest. Gorilla tag.
No on ma taki wy...
Ty, a może, a można tak zrobić i...
To akurat mam.
Patrz. No, pozamiatane. Ser. To jest gąbka. O, ale co? O, to fajne nawet. A to papka na myszy. O Jezu!
Boing!
To... O, pszczółka. A ser?
Na co mnie stać w ogóle? Mam cztery...
A, psz, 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 psz.
Boing, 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 boing.
To mogę te rękawice kupić, jeśli są fajne. Ale trochę spooky, scary. Nie, są ohydne.
Ja mam cztery tysiące.
Nie w życiu. W życiu. W życiu bym ich nie kupił. O Jezu, zepsułem.
Niego update'u.
Nie no, tego nie było, tego tutaj wszystkiego, tej całej ściany, tego nie było.
E, a ta, tego nie. Nic się chyba nie zmieniło.
Nic totalnie, ale może być Freebird.
Przejdziemy się.
Siku! No pff.
Wibracje mi się popsuły w jednym z... Wibracje się popsuły w jednym z kontroli.
Siku! Siku! Nie!
I...
To jest ta śnieżka.
Wibracje mi się zepsuły. Uwaga.
Czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz. Idziemy tyłem, chodź tyłem, chodź tyłem, no, no, no.
Ty!
O! Biało jest!
Pełno! Co jest?
<gasps> Ale super!
Co jest?
Co tu?
Dlaczego tu jest?
Ale czemu jest zima na tej mapie? Czemu jest zima?
Właśnie chciałem to zobaczyć, dlaczego jest zima.
Ładnie wygląda wszystko. Mała w sumie ta mapa, ale fajna. Ej, chodź do tego domku. To jest ten domek przecież tego, to jest ten domek z, z Foresta.
Tak, zobacz.
Tylko jakiś duży. Ej, patrz, to jest jakiś fight.
Gdy Withera coś
On się bije, ten elektroid jakiś z Clash Royale. Się bije z tym Snowmanem. Chodź tam gdzieś, wejdziemy gdzieś. Ale wallrun, kurde. Nie.
To nie jest wolno, to jest nic.
Nie, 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 nie. <laughs> Ty może potem po prostu nie można wejść. A bo tak, tu. O no. O nie. No teraz już nie.
No.
Ty, a może jakoś da się wejść?
You in a private room, so go to the
O, patrz. He.
go whenever you want.
Ale tu jest śnieg, to jest zablokowane. No nową mapę. Nic nie rozumiem. Oni tam się gonią.
No właśnie, bo my tyłem wchodziliśmy i taki...
Ej, chodź. Wykorzystamy nasze taktyki, jak oni się gonią. O, jednak chyba nie. Ty, czemu, czemu nie skończyło się jeszcze? Ej, ktoś tu jeszcze jest. Glowstone jest.
Michaelek.
O, ty dziadzia. A, on próbuje tam wejść. O Jezu.
Dawaj, chodź jeden na jeden.
Wiesz, ja z tobą wygram.
No wiem.